Cześć, witajcie na kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj mamy sobotę, 19 luty i tutaj za mną jest zamurowane drzwi są, poidło i ściana. <clears throat> Ogólnie to te pomieszczenie było jeszcze, nie wiem, z 3 metry dalej albo 2 metry i tutaj została ustawiona ściana i tutaj zawsze były byki. I tutaj została wymurowana ta ściana w tym tygodniu. Tutaj mamy wykute, bo tutaj wykuliśmy drzwi drugie i tutaj na razie mamy zostawione, bo tutaj ogólnie mają być świnie, ale od 2 dni, a już w sensie od wczoraj, tutaj są cielaki. Dwa cielaki. Nie będę na razie tych drzwi otwierał, tylko tutaj przez tą dziurę wam pokazałem. No, ale tam docelowo mają być świnie. Idąc dalej, mamy tutaj chleb, który były świnie. Jeszcze ostatnie dwie zostały. Tutaj były, ale to wam w tym filmie z całego remontu pokażę, jak to wyglądało. No i mamy zalane już wodę porozprowadzane. I tutaj docelowo mają być dwa boksy na 20 sztuk cielaków. Ta ściana cała będzie wyjeżdżała i tu będą te okna zamurowane i tutaj na środku będzie murek wylany, tu drzwi do przepędzania. Ale to wszystko zobaczycie. Idąc dalej, dojechały do nas w tym tygodniu 6 ton saletry, 12 big bagów. Cena za tonę, jaką płaciliśmy, to było 2900. Zamawiane było jakoś 10 lutego. Oj, saletra amonowa. No, całkowity azot to jest 34%. Azot amonowy jest 17% i azot astacynowy też 17%. No. To jest ten z Anwilu. W tamtym roku też go stosowaliśmy, ale w tamtym roku go stosowaliśmy na drugie dawki, a nie na pierwsze. Ale na pierwsze pójdzie to, na drugie chyba zastosujemy mocznik, ale to jeszcze się okaże. Za te 12 ton to dawaliśmy chyba 17,5 tysiąca.
Oczywiście płatność z góry musiała być, no ale to wszyscy wiemy, że teraz w firmach <clears throat> nikt nawozu bez pieniędzy nie da. Także no mamy jeszcze 2 tony nam dowiozą, żeby były już na wszystkie pierwsze dawki, bo te 6 ton na te ozimę zabraknie trochę. Jeszcze 2 tony albo chociaż tonę niech dowiozą, żeby po te 200 kilo na hektar poszło. Nie licząc oczywiście jarych ani kukurydzy, nie? No.
Co tam się stało?
Przeszło. Tata może się przywitać.
Witam wszystkich.
No i jak widzicie, dzisiaj przykręcamy jeszcze zawiasy, bo te drzwi stąd przyjdą tutaj i tutaj będzie dla cielaków trochę mniejsze pomieszczenie o te 2 metry, ale będzie. Nie? Ty na takich długich szpilkach?
Nie no, szpilki przekręciłem po to, żeby je uciąć i jeszcze na kolejne, żeby były, nie?
Aha. No bo tutaj na dwie damy, czy na jedną?
Na dwie. Góra i dół.
Aha.
No i to się odkuje tynk. Później Malina przyjdzie i to będzie tynkował całe na nowo, nie?
Aha.
To później zatynkuje, że tego nie będzie widać.
O.
Tomeczek.
Dobrze. Jak Tomeczek da radę, to super.
Rób swoje, a ja te haki już poproszę. To małą idź.
Dobra. Dobra, to idę. Tutaj jak te cielaki to wylizały?
To nie cielaki wylizały, tylko to było takie kiedyś inne zamykadło. I to z tego Siporexu wyleciało.
Ha. Ale to jest prawie wylizane.
No tak karmiłeś. Tak karmiłeś.
To też żeś karmił.
Z głodu zżarłem ścianę.
Przecież te pomieszczenie ile ma lat? 30?
40.
40 lat, no. No to... Kurde. Trochę już jest. Oświetlenie się nowe założy, nowy tynk przyjdzie i będzie jak nowe. Te szpilki trzeba poucinać, by się jeszcze...
Jak stare auto z nowym lakierem.
Tak, stare auto z nowym lakierem to wygląda jak nowe z salonu.
No, mamy tutaj góry już skręcone, przymocowane na takim płaskowniku. Odkuliśmy tynk i na dole tutaj odcięliśmy bożką też, bo tu już był beton sam, a tu już są pustaki. Tu jest fundament i odcięliśmy i tutaj też płaskownik już mamy docięty. Za chwilę przewiercimy i przykręcimy. Tylko że teraz wyłączyli nam prąd, bo silne wiatry występują. W sumie cały tydzień można powiedzieć występują. Ogólnie to na gospodarstwie żadnych jakichś wypadków, dachów powzrywanych nie ma. Odpukać jak na razie. Drzewa się na podwórku powywracać nie powywracały, no ale miejmy nadzieję, że tak zostanie. No i my tu czekamy na prąd i przykręcamy dalej. Kamera na głowie. Teraz spawam drzwi. Mówię wam, pokażę. Ogólnie teraz kamerę trzymam w domu. Pomiędzy jak odkładam, bo jakbym ją miał na dworze, to by się rozładowała szybko. Tak to w domu jest ciepło, to się nie rozładuje. No i tutaj mam już deski pododcinane. I tam taką zetkę mamy. Zetkę mamy zrobioną. Dobra. Teraz tutaj jeszcze zostało. O. Jak wyszło? Nie najgorzej. Dobra. Teraz tutaj jeszcze. Jak to wyszło? Jeszcze tutaj trochę. I jak? Jest dobrze chyba. No, nie jest najgorzej. Teraz trzeba... Tu coś mi nie wyszło. Dobra. Robimy tak. <clears throat> Miejmy nadzieję, że te moje spawy nie puszczą za chwilę. Ale mi się wydaje, że będzie dobrze.
Ojery. Tutaj poszło dobrze, a tutaj tak gorzej. Ale dobra. Jeszcze tu mi zostało. To mi elektroda chyba starczy. Tak jest. Trzeba wziąć młotek i tą szlakę odbić. Tylko że tu młotek jest, a ja nie widzę młotka. Oby to. Teraz tak. Dobra. Nie urywa się. To znaczy, że nie jest tragicznie. Nie ma tragedii. O. Powinno chyba być. Nie wiem, czy też dobrze jest pospawane, bo ja tu chyba drugi albo trzeci raz w życiu spawam. No nikt mnie jeszcze nigdy nie uczył, tylko tak z obserwacji. Mówię do taty, niech da mi pospawać, no i dał. Czy dobrze jest? Patrząc po tym, powinno chyba trzymać. No ale czy wytrzyma? To nie wiadomo. Dobra. Ja czekam na tatę i widzimy się za chwilę.
Już mamy prawie ciemno, nie?
Jak widzisz, czar.
Tutaj mamy już powiercone dziury.
Profesjonalne z czarka spawy.
Moje spawy profesjonalne. Eleganckie. Nie?
Tak jest.
No i
Bardzo ładnie.
tutaj mamy dziury na dziesiątki.
Co dziesiątki?
Na dziesiątki kluczyk.
Nie, szóstki śruby. Na dziesiątkę kluczyk, ale szóstka śruba.
Ale szóstka śruba, no. Ten ołówek można już schować, nie? Masakra. Kurde, miało być szybko wszystko zrobione. A jak zawsze jest późna godzina. No. Za chwilę będziemy montowali na te zawiasy. Tu mamy zawias. O. Gdzie, jak ten zawias przyjdzie? Co?
Co?
Jak ten zawias przyjdzie?
No nie wiem, no z drugiej strony, od desek z tej strony, tak?
Ach, że to.
Tak.
Aha.
No trzeba będzie to jeszcze odkręcić.
Aha.
Ale to dopiero tam.
No, to idę go odłożyć. Dobra, to jak my tutaj poprzykręcamy, to się z wami połączę. No, jak już widzicie, ciemno jak w dupie. My myśleliśmy, że my to zrobimy tak 17, do 17 będziemy to robić. Ale tak, koryto całe wysprzątałem, wymiotłem, bo mają przyjść te nowe małe cielaki. To by trzeba było wymieść i mamy drzwi już na swoim miejscu. Weź tu zaświeć to.
Co?
O, takie drzwi.
A tu nic nie widać z tych drzwi, kurde. Zimno jak w dupie.
Już.
Jutro najwyżej. Jutro jest niedziela, to najwyżej.
Jeszcze odwiercę ostatni ten.
No. I teraz już o, zawiasy tutaj wszystko mamy. Teraz tata tylko przykręca mocowanie. Jak w stodole. Zawiasy wszystko jest. Mamy godzinę którą? 7:30. Tatuś zdenerwowany lekko, bo <laughs> sobota, a jeszcze nic nie zaczął porabiać, także jeszcze 3 godziny przed nim.
Ale dzisiaj skończę.
<laughs> Ale dzisiaj skończy. Tak. I będzie spokój. Jeszcze cielaki trzeba przepędzić i słomy przywieźć. Ale to chyba ja zaraz właśnie pojadę po tą słomę. No, a dzisiaj jest niedziela. W sumie to za, nie wiem, za 3 godziny ten film będziecie widzieli. Ale tutaj było domurowane, jest wyrównany, ładny. Koryto jest już wyczyszczone, jak wczoraj wam pokazywałem. I wczorajsza, tutaj jest ta wczorajsza nasza robota, te drzwi otwierają się. Tak to wygląda. Tutaj jest taką zetką i to było w sumie, jak wczoraj widzieliście, te mocowanie, to wszystko już robione takie na szybko, ale miejmy nadzieję, że egzamin będzie zdawać. My teraz wróciliśmy też z objazdu w pól z tatą, byliśmy poobjeżdżać, czy żadnych drzew na polach nie ma powywracanych. Jedno się tylko na łące wywróciło, także dużych strat nie ma. I za niedługo ruszamy z nawozami, bo już za tydzień już mamy marzec, bo dzisiaj jest 20 luty. Także co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja teraz zabieram się za montowanie tego filmu i za chwilę go będziecie widzieć, także na razie trzymajcie się, cześć!